Hej!
Drodzy widzowie, o tej głośnej historii napisało wiele gazet i publikacji internetowych. W szpitalu położniczym dwadzieścia dwa lata temu pomdrugeszano dwie dziewczynki, jedna trafiła do rodziny muzułmańskiej, a druga do rosyjskiej. A jak to się stało, co się właściwie stało i jak potoczyły się losy tych dziewczyn dwudziestu dwóch lata później, to teraz wy, drodzy widzowie, i dowiedzcie się, przejdźmy dalej. Koniecznie obejrzyjcie ten odcinek do końca, będzie bardzo ciekawy. dwadzieścia dwa lata temu w jednym z domów dziecka w mieście Kopeysk, w obwodzie czelabińskim, miało miejsce wydarzenie, które radykalnie zmieniło los wielu ludzi. Faktem jest, że w wyniku błędu personelu medycznego dzieci zostały pomdrugeszane. Tadzikowa dziewczynka o imieniu Irina pojechała z matką Julią Andruszczak do rosyjskiej rodziny. Tymczasem Anna, Rosjanka, trafiła z matką Eleną Andrikową do muzułmańskiej rodziny. Prawdopodobnie nikt nigdy nie dowiedziałby się prawdy, gdyby w rodzinie Julii Andruszak nie doszło do rozdźwięku. Para zdecydowała się na rozwód i to mąż Julii był jego inicjatorem. Stanowczo odmówił płacenia alimentów, uważając, że Irina nie jest jego córką, gdyż dziewczyna nie była podobna do żadnego z rodziców. Wyniki badań D N A były dla wszystkich ogromnym zaskoczeniem. Okazało się, że ani Julia, ani jej mąż nie byli biologicznymi rodzicami dziewczynki. Rozpoczęto serię dochodzeń, które wykazały, że została podmieniona w szpitalu położniczym. Julia wkrótce dowiedziała się, że ich prawdziwa biologiczna córka mieszka z Tadżykiem, Nimatullo Iskandarowem, a dziewczynka ma na imię Anna. Nimatullo i jego matka żona Elejna Andrikowa rozstali się, a żona zostawiła Annę z ojcem. Dziewczyna mieszkała z ojcem, który wkrótce ożenił się i wprowadził do domu nową żonę. Ira i Anna miały po trzynaście lat, gdy odkryto, że dziewczynki zostały zamienione przy urodzeniu. To był bardzo trudny czas dla dziewczyn. Rodziny postanowiły niczego nie zmieniać i pozwolić dziewczynom samodzielnie zdecydować, gdzie i z kim chcą zostać. Julia i Nimatullo pozwały szpital i otrzymały odszkodowanie finansowe w wysokości sześciu milionów rubli. Anna wkrótce przeniosła się do mieszkania z matką, Julią, ponieważ nie było to łatwe dla rodziny o tradycjach muzułmańskich. Na początku wszystko było w porządku. Ira i Anna żyli razem w idealnej harmonii. Ich matka Julia wyszła za mąż po raz drugi i urodziło się jeszcze dwoje dzieci. Z czasem jednak Anna stała się zazdrosna o matkę, a następnie wróciła do ojca. Anna została w rodzinie muzułmańskiej z ojcem Nimatullo. Dziewczyna wyszła za mąż i urodziła dziecko. Anna nie zaprosiła na ślub swojej biologicznej matki, nie utrzymuje też relacji z Iriną. Oczywiście to smutna historia, życzę im, aby wszyscy się pogodzili i żyli w pokoju. Co o tym sądzisz? Czy znacie podobne przypadki, gdy niemowlęta zostały wymieszane w szpitalu położniczym? Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami i historiami w komentarzach pod filmem. Przyjaciele, wspierajcie mój młody kanał.